Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on chce odejść? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno. 9 kielichów. Co wychodzi naprzeciw? 8 monet. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka monet. Dołożę kartę. Gwiazda. Dołożę kartę. Królowa monet. Na spodzie talii jest czwórka mieczy i to może być tło czytania. To jest odpoczynek. Sedno, dziewiątka kielichów. Zadowolenie, wygoda. Człowiek upaja się chwilą, czuje się szczęśliwy i w pełni jest zadowolony z dostatku, jaki jest jemu ofiarowany. Jest wspaniale tu i teraz i to się liczy. Nie wiem, co będzie jutro, nie wiem, co będzie potem, ale teraz jest cud miód. Ma niechęć do dokonywania jakichkolwiek zmian. To też jest praca w pomaganiu drugiej osobie. Również człowiek może odczuwać blokadę emocjonalną i samotność. To też jest brak zainteresowania partnera tobą. To też jest duże świętowanie. Świętowanie z rodziną, z przyjaciółmi. Trzeba odpocząć. Nie poświęcać się całkowicie dla innych, dla imprez, aby inni mogli miło spędzić czas naszym kosztem. Tutaj jest brak decyzji, czy w prawo, czy w lewo. Dziewiątka kielichów pokazuje osobę, która jest skupiona tylko na sobie, na swoim zadowoleniu. Taki mami synek. W uczuciach, w związku dwojga osób, niestety nie jest to pozytywna energia, ponieważ to jest poczucie szczęścia, które jest zdobywane kosztem drugiej osoby. Ta osoba tylko myśli o swojej wygodzie. I w dodatku nie czuje się zakłopotana i myśli, że jej to się należy. Tutaj jest realizacja własnych pragnień i ta osoba czeka na swoje spełnienie życzeń. Co wychodzi naprzeciw? 8 monet. To są wysokie wymagania. Próżność, lenistwo, zabezpieczenie się, egoizm.
Wynik, odpowiedź, rada, trójka monet, gwiazda i królowa monet. Pytanie jest, czy on chce odejść? To odpowiadam, że nie, nie chce odejść. Ale osoby samotne powinny przemyśleć ten układ i powinny postawić na swój rozwój osobisty, bo tutaj jest wpompowywanie całego swojego dobra, swojego rozwoju osobistego w osobę próżną i egoistyczną, która jest nastawiona tylko na wygodę i branie. Więc to żadne partnerstwo. Tutaj też jest załatwienie jakiejś sprawy, żeby było na naszą korzyść. Trójka monet pokazuje, aby człowiek nieustannie pracował nad sobą, budował trwałe podstawy w związku, bo tutaj jest grząski grunt. I w pierwszej kolejności powinien postawić na siebie. To jest czas na życiowe porządki w sprawach sercowych i zawodowych. Warto jest pokazać się gdzieś na forum i powiedzieć: teraz ja. Powinno być budowane poczucie bezpieczeństwa, które powinno wynikać z naszego wnętrza. I nie powinniśmy go szukać gdzie indziej. Obcujesz z osobą, która ma ogromne znaczenie dla Twojego rozwoju. Dzięki tej relacji otworzymy się na nową relację, która będzie o wiele lepsza. Ta relacja będzie miłością dojrzałą, dojrzałe partnerstwo. Związek będzie pełen ciepła i opiekuńczości, bo tutaj pachnie mi dużą i nawet ogromną niedojrzałością emocjonalną. A nie buduje się związku z osobą niedojrzałą. Nie ma wagonu, którego nie można odczepić. Jeżeli mężczyzna wielokrotnie stawia nas w niezręcznej sytuacji, obraża, to trzeba ten wagon odczepić i doczepić wagon, który trzyma nasz poziom i zagwizdać gwizdkiem odjazd. Pokazana jest kobieta, która przez mężczyznę jest pociągnięta w dół dla jego dobra. On ją ciągnie w dół, aby miał dobrobyt, wygodę i imprezy. No, to jest egoizm, bez miłości.
Kobieto, postaw na swój rozwój osobisty i zagwiżdż gwizdkiem odjazd. Dziękuję, dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli ten film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zachęcam do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.